W415. Za tym typoszeregiem kryje się Mercedes Citan. Samochód produkowany jest od 2012 roku i bazuje na Renault Kangoo drugiej generacji. Ale już niedługo Mercedes zaprezentuje kolejne wcielenie Citana. Samochód ten też będzie bazował na Kangurze.
Prezentowanego kombiwana doposażono m.in. w pakiet Red. Obejmuje on m.in. ozdobną okleinę na drzwiach czy czerwone akcenty na lusterkach i przednim zderzaku. W środku od razu można dostrzec brak dużych cyfrowych wyświetlaczy, co zdradza zaawansowany wiek Citana. Poza twardymi plastikami na desce rozdzielczej, na przednich fotelach znajdziemy naprawdę sporo miejsca. Warto też dodać, że sterowanie komputerem pokładowym odbywa się poprzez przycisk po prawej stronie kierownicy, bo sterowania z kierownicy komputerem pokładowym czy systemem multimedialnym nie znajdziemy w żadnej opcji. Znana z Kangoo kamera cofania z wyświetlaczem w wewnętrznym lusterku nie każdemu przypadnie do gustu. Taka trochę dziwna lokalizacja.
Na tylnej kanapie też jest sporo miejsca na nogi i głowę pasażerów.
Składanie drugiego rzędu jest bardzo proste. Wystarczy złapać za ten uchwyt i mamy płaską powierzchnię. Natomiast w takiej konfiguracji Citan może przewozić ładunki o długości do 1753 mm.
Mercedes Citan 111 CDI napędzany jest najmocniejszym 115-konnym turbodieslem o pojemności 1.5, który generuje 260 Nm. To odpowiednie parametry do sprawnego napędzania, umówmy się, takiego rodzinno-firmowego auta. I co ciekawe, samochód ten prowadzi się też naprawdę dobrze. Może nie sportowo, ale komfortowo. A, no i jeszcze jedna rzecz. Radio. Takiego radia w nowym samochodzie nie widziałem od chyba lat 90.
Ten widoczny na filmie model wymaga dopłaty 2300 zł i zamiast dotykowego ekranu znajdziemy tam małe przyciski, w które ciężko trafić podczas jazdy. Na pocieszenie zostaje łączność Bluetooth oraz wejście USB.
Jak już wspomniałem, silnik 1.5 CDI daje sobie radę z kombiwanem ze znaczkiem Mercedesa.
A i średnie spalanie w granicach 6 litrów na setkę uznać trzeba za dobry wynik. Reasumując, Citan pierwszej generacji ma swoje najlepsze lata za sobą. Brak multimediów oraz najnowszych systemów bezpieczeństwa może niektórym przeszkadzać, chociaż pod względem zwykłej codziennej jazdy ten samochód dalej dobrze sobie radzi.